Patrzcie, deszcz pada, 90 na godzinę w tym momencie jadę. No tutaj szyba troszkę uchylona, ale tak to mniej więcej brzmi w środku. Jest troszeczkę głośniej od tych opon, ale bez przesady. Cześć, Łukasz z tej strony. Prosiliście mnie, żebym powiedział parę słów o Comforserach CF1100. Chciałem nagrać dla Was roleczkę, którą pewnie też zrobię, ale uświadomiłem sobie, że w rolce chyba nie powiem Wam wszystkiego, bo jest tam ograniczony czas. Także zobaczycie w takim materiale filmik o Comforserach CF1100 w Jeepie WJ. Słuchajcie, raz na jakiś czas pytacie mnie w komentarzach, czy warto, czy bym kupił ponownie, żebym coś nagrał. Problem jest tylko taki, że te opony jeszcze nie widziały jakichś trudniejszych warunków, że już nie wspomnę o śniegu, a to tak naprawdę w warunkach zimowych mógłbym powiedzieć więcej o tych oponach, czy one nie są przesadnie śliskie, jak one się zachowują. Także taki test sobie jeszcze zrobimy, jeżeli w tym roku będzie śnieg gdzieś tam na Mazowszu. Natomiast mogę Wam powiedzieć, że w takim normalnym ruchu miejskim, głównie jak wiecie, jeżdżę albo po asfalcie, albo po takich ścieżkach właśnie leśno-szutrowych. No to w warunkach deszczowych, miejskich te opony sprawdzają się zupełnie dobrze. Są, wiadomo, minimalnie głośniejsze, ale w żaden sposób to nie jest problem. Patrzcie, on ma naprawdę fajny taki bardziej agresywny bieżnik, co mi się bardzo podoba, bo taka opona daje większe poczucie bezpieczeństwa, bo nawet jeżeli Twoje umiejętności offroadowe nie są przesadnie duże, to należy zakładać, że jednak wyjedziesz, poradzisz sobie z opresją, jeżeli wpakujesz się w jakieś błoto czy głębszy piach, no bo po prostu ta opona będzie się lepiej wgryzać w podłoże. Opona nówka, także bardzo taka mięciutka i robi naprawdę dobre wrażenie. Chińczyk to prawda, ale żeby się czepiać. W ogóle słuchajcie, uważam, że Ateki to jest absolutny kompromis dla mnie, na moje potrzeby, ponieważ opona typu MT, no to już troszkę za dużo, no bo ja nigdzie nie upalam, nie jeżdżę w żadnych rajdach, po prostu szkoda mi samochodów, lubię oglądać, ale żeby w ten sposób masakrować auto, to niekoniecznie. Także Ateki to jest absolutnie to, czego mógłbym się spodziewać, a jeszcze kupiłem je w niezłej cenie, bo zapłaciłem chyba za nie 2300 zł za komplet. Istotną rzeczą było, żeby kupić opony w tym rozmiarze 245 70 17 i założyć je na Odnowione, wypiaskowane i pomalowane felgi. No bo wiecie, zakładanie nowej opony na brzydką, starą felgę, no raczej mijałoby się z celem. Kolejna rzecz, która miała dla mnie ogromne znaczenie, to to, że z tego koła po prostu schodziło powietrze i mniej więcej raz na 2 tygodnie musiałem je dopompować. No dlaczego? Dlatego, że felga przed renowacją była utleniona również w środku i po prostu była nieszczelna, że już nie będę mówił o tym, jakie opony były tam założone, ja nawet sobie nie zdawałem sprawy, ale słuchajcie, one miały 13 lat, także no w ogóle o czym my mówimy, także to był absolutnie najwyższy moment, żeby się po prostu tym porządnie zająć. Aha, walcz, walcz, wyjedziesz, dasz radę. <laughs> Prawa strona się zakopuje troszeczkę. Zaraz wam to pokażę zresztą. Tutaj widzicie, piach jest bardzo taki drobny, mokry i kopny. Oczywiście wyjadę bez najmniejszego problemu, ale zdecydowanie taki bieżnik pomaga. Oczywiście bez żadnego reduktora, tylko wrzucam D. Boże, jak ja lubię automaty. I wyjeżdżasz bez żadnego problemu. Dla mnie to jest najczęściej max <laughs> off-roadu. Tak wiem, jeżeli profesjonalnie jeździcie, no to po prostu jaja sobie będziecie ze mnie robili. Kiedyś ktoś napisał, że o, ubrudziłem opony. Ale wiecie, no naprawdę, no ja nie taplam się w błocie, po prostu szkoda mi auta. Także szukałem takiego rozwiązania, żeby te opony po prostu były troszeczkę lepsze niż takie zwykłe asfaltowe, bo jednak nie dość, że były stare, to ten bieżnik nie był, wiecie, one nie były łyse absolutnie, tak? Spełniały normy. Natomiast po prostu czułem parę razy, szczególnie kiedy było bardziej ślisko, że te opony są słabiutkie. Podoba mi się też w tych atekach to, że ponieważ tam jest więcej gumy i one są nowe, to jak jadę po jakichś takich niewielkich nierównościach po asfalcie, to te nierówności są jakoś tak fajniej wybierane, tak bardziej elastycznie, wiecie, trudno to szczerze mówiąc wyjaśnić. Ciekaw jestem też, jakby się zachowywały, jakbym miał takie normalne zawieszenie, prawilny dwucalowy lift, a nie jakieś podkładki. Ale mimo wszystko auto po prostu lepiej wygląda na takim lifcie dwucalowym, nawet na podkładkach. No i uważam, że właśnie ten rozmiar opon, bez żadnych dystansów, bo jeszcze można, wiecie, troszeczkę tam w granicach normy odsunąć te koła od piast. Pewnie wejdą jeszcze szersze opony, ale uważam, że ten rozmiar 2, 4, 5, 70, 17 u mnie wygląda po prostu dobrze, bo auto wygląda Jakoś tak proporcjonalnie. Chociaż może <laughs> gadam głupoty, jakbym miał dystanse, to zaraz bym kombinował, jakby to wyglądało na większych oponach, ale też nie ma co, słuchajcie, przesadzać, dlatego że trzeba zawsze mieć z tyłu głowy, do czego to auto ma być, bo jazda po mieście na wielkich MTK-ach no jest po prostu kompletnie bez sensu, a jeszcze obciążacie łożyska w moście, jeszcze możecie ukręcić półośkę. No i dla mnie właśnie ważne jest to, żeby mieć takie opony, które umożliwiają troszkę tam wygodniej, bezpieczniej jeździć sobie po terenie, po piachach i błocie i śniegu, a potem wyjeżdżać na drogę asfaltową i bez żadnego problemu sobie jechać, bez hałasu, bez drgań. Tak to, słuchajcie, się prezentuje. Zaraz przyspieszymy troszkę, no i usłyszycie, czy jest, sami ocenicie, czy jest głośniej, czy to jest uciążliwe. Oczywiście kamerka nie odda wszystkiego, ale teraz przestaję gadać. 80. Dobra, puszczam gaz. Otwieram okno. No naprawdę nie jest źle, no to nie jest auto do śmigania po 140 i 150 na godzinę, absolutnie. Natomiast jeżeli jeździcie tak do 120, to naprawdę jest spoko. Szczególnie z radiem włączonym. Na pewno musicie troszkę bardziej uważać na zakrętach, szczególnie jeżeli nagle zjeżdżacie gdzieś tam z trasy w prawo jakimś ślimakiem czy w lewo, to wiadomo, że ten punkt ciężkości jednak ma znaczenie. Nie dość, że 2 cale liftu, no to jednak w ogóle terenówka. I wtedy troszeczkę no, czujesz, że tu jest więcej tej gumy, że one są grubsze te opony. Ale jest okej, no nie ma dramatu. Poza tym jest tutaj wiele zmiennych, bo ma znaczenie również to, ile osób akurat jedzie, znajduje się w tym samochodzie, jaki macie bagaż, czy macie na przykład, nie wiem, namiot dachowy, jaki macie stan w ogóle zawieszenia, czy tam jest guma, czy tam jest poliuretan, tak jak u mnie. No i właśnie, czy to są podkładki, jeśli chodzi o lift, czy to jest prawilne zawieszenie zrobione zgodnie ze sztuką. Także jest wiele tych składowych, a bottom line jest taki, że po prostu trzeba jeździć z głową. Słuchajcie, jak pojechałem do wulkanizacji na wymianę tych opon, to wcale nie była prosta sprawa, bo no, były kolejki, także szukałem tej wulkanizacji, szukałem, w końcu znalazłem. No dowalili mi chyba po 2,5 atmosfery wszędzie. No i wracałem tym samochodem i tak kurde czułem, że cholera, No nie fajnie jakoś te opony się zachowują. Tak się zrobiło twardo właśnie i głośno, także na początku byłem trochę zdziwiony i taki przestraszony, czy to aby na pewno był dobry wybór. Ale z drugiej strony przeczytałem sporo różnych komentarzy na angielskich forach, gdzie ludzie pisali, że w sumie z tych Comforserów CF1100 są zadowoleni i że też zużywają się nie za szybko, że w tej cenie naprawdę, naprawdę super. No i potem pojechałem na stację benzynową, spuściłem to ciśnienie do 2,2 mniej więcej atmosfery, no i wtedy się zrobiło tak, jak powinno być. Także ja bym raczej nie przesadzał z tym ciśnieniem, szczególnie jeżeli jeździcie właśnie bocznymi jakimiś tam ścieżkami, dróżkami, bo wtedy to ciśnienie powinno być zdecydowanie niższe, nawet poniżej 2 atmosfer, ale co ja się tu będę mądrzył, jak wy na pewno doskonale to wszystko wiecie. Wydaje mi się, że między bajki trzeba włożyć takie stwierdzenie, że och, chińskie opony to się do niczego nie nadają, bo są twarde i niebezpieczne. Wiecie, być może gdybym miał samochód, którym bym jeździł po 200 km na godzinę regularnie w trasy, no to może bym się zdecydował na jakieś opony bardziej markowe, bardziej znane, bo one będą, podejrzewam, nawet na pewno lepsze. Ale do takiej jazdy mojej, normalnej, tak jak mówię, 80 na godzinę, 100 na godzinę, 120 gdzieś tam w trasę, bez szaleństw, bez jakichś, kurczę, zwariowanych, ostrych zakrętów, może trochę zabaw na śniegu, jeśli ten śnieg jest, to Comforsery CF1100 sprawdzą się moim zdaniem dobrze. Jeżeli zapytacie mnie, czy kupiłbym je ponownie, tak, jak najbardziej kupiłbym je ponownie, bo dobra cena, dobrze wyglądają i kurczę, normalnie zachowują się na drodze. A to, że są odrobinę cięższe i gdzieś tam je troszeczkę słychać, no sorry, no tak to już musi być w samochodzie terenowym, moim zdaniem. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. Komentarze są dla was. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.